Oh, you and me, lost in conversation like we're meant to be. I wrote you a song while you were next to me. 'Cause the words just find their way. Mm-hmm. I know I want you. I'm laughing, I'm falling, I'm melting, I'm crawling away. Sunlight from grave, my heart's here to stay. Love, love. When I'm without you, the words don't get stuck. When I'm without you, the rain, it don't stop. You the sunshine that's waking me up. Suddenly sweet, my rhythm, my beat. Without you, the words just get stuck. When I'm without you, the words don't get stuck. When I'm without you, the rain, it don't stop. You the sunshine that's waking me up. Suddenly sweet, my rhythm, my beat. Without you, the words just get stuck. When I'm without you, I give it all up. Begging you, darling, don't let it all stop. Suddenly sweet, oh, come back to me.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w materiale, na który ja sam osobiście już dość długo czekałem. Nie mogłem się doczekać, a mianowicie chodzi o odbiór kombajnu. Jedziemy właśnie za Agą no odebrać e, godzina piąta trzynaście. Na ósmą, około ósmej godziny ma być tam na miejscu e, laweta. <clears throat> Ja się tam umówiłem na siódmą, żeby wszystkie formalności dopiąć. Także jedziemy, zmierzamy. Około dwóch godzinek drogi jeszcze przed nami. Także lecimy na miejscu. Pod te klimaty letnio-wakacyjne żniwne.
Już na miejscu. Już coś się ubrałem, to mogę tutaj ładować. No i jest. Jest kombajn. Mega dwieście osiem. Mega dwieście osiem przyjdzie za, za rekordzika. Teraz będziemy ładować. Jeszcze myślimy, jak z wózkiem to ogarnąć. Ale jakoś będziemy ogarniać. Header do niej pięć metrów, pięćdziesiąt, czyli to samo co mamy w sto ósemce, zestaw do rzepaku. Także wszystko klasa. Wszystko w klasie, jak to mówią. Transport w sumie też zorganizowany dzięki widzowi kanału. Także wszystko, wszystko pasuje.
Na tej kamerce też trochę wyszczupli nas. Przynajmniej mnie.
Nagrywać czy jeszcze nie?
No, możesz coś tam. Jak przejeżdża, parę ujęć będzie, nie? Trochę bliżej, trochę dalej, jakieś tam szczegóły, detale, pani fotograf. No, drugą, drugą, ej!
Teraz jak e, włożymy to do góry na te, to zrobimy tam ze cztery trzydzieści wysoko, nie?
Dobra, a inaczej teraz patrz.
Jak ten wózek, no to, to ten wózek mamy tu maksymalnie i ten dyszel może się schowa pod tym cały.
No, no tak, tak chciałem zrobić, nie?
Ale żeby nie obcinać, bo wiesz, maksymalnie...
No ja mówiłem, że w razie już w ostatnim tym, żeby, żeby ten, nie?
No, no.
Wiadomo, że
No to dobra, no to, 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 to co, odkręcimy koła, header,
odkręcimy koła, położymy kombajn na tym, tu się wtedy podniesie, nie?
no i wtedy maksymalnie go tu, ewentualnie
I, za, i zobaczymy ten... No, no ostatnio tak wiozłem New Hollanda, tylko żeby trochę krótszy był, nie?
ostatecznie można jeszcze nawet, żeby niżej podszedł, odkręcić mu koła z wózka. I to wtedy, wiesz, na samej ości, na, na samej ośce już siądzie.
Będziemy patrzeć jak ten, nie? Dobra.
A to to zawsze pierwszy odkręci, nie?
No, no.
W sumie to jakby teraz byśmy go chcieli z tyłu, to możesz podjechać do przodu, nie?
No, bo tam wejdzie bez problemu.
No tak, no bo to, to, to więcej miejsca zyskamy na wózek.
No. Tu, tu do tego, podnieś ten wózek,
No albo od tej strony to jest obojętnie, gdzie ci pasuje.
Te schody nie trzeba będzie rozkręcić.
A to odkręcimy.
Czy wiesz, chodzi o całe te, nie? To by było, no, bo, bo claas ma na trzy metry, nie?
Cały podest odjedziemy. No, dobra.
No może... No, nie wiem. Będziemy pytać.
U ciebie gdzie to będziemy zrzucać? Masz tam miejsce?
Yy, podeślę pineskę dokładnie gdzieś tam do znajomego na plac podjedziemy. Bo też ma ładowarkę na miejscu, nie? I dookoła placek to...
No, no. To żeby było miejsce tam w miarę, żebym... A gdzieś, gdzieś tam jest obok parking jakiś?
On no ciężarówki też ma.
A to bym mógł u niego zostać na noc?
Myślę, że nie będzie problemu, nie? On mają też firmę trans...
Ja mogę, mogę czasami już nie mieć czasu, żeby gdzieś jechać, nie?
No, no, no.
Ale jak będę miał, to tam pojadę, nie?
Myślę, że nie będzie problemu, nie? Miejsce tam jest, to...
Dobra.
Góry?
Na dół.
Kurde, tego nie zabraknie.
Prawie, że... Ale nie drzewa.
Dobra!
Tak będziemy się coś podjeżdżać. Co, ma go poprawić trochę? Dalej?
Wiesz co, yy, ja bym może spróbował się jeszcze ściągnąć.
Siedzi. W całości już. Co?
Nie wiem, czy się nagrało. Prowadzą w drugą stronę, mówiłem, zawrócaj. To nie, jedzie i tak z powrotem, co za człowiek, to nie. Wracamy już. My będziemy gdzieś tak na godzinkę piętnastą w domu. No laweta podejrzewam gdzieś siedemnasta, po siedemnastej dopiero. No i będzie trzeba rozładować, no zajdzie trochę też z tym rozładunkiem, z tym załadunkiem ile zeszło, rozła- teraz to złóż wszystko, zjedź, Ua. No trochę zajdzie, nie powiem, że nie, no ale nic. Pewnie za jasnego już na podwórku go dzisiaj nie zobaczymy. Ale jutro.
Nie chciałem tu zbiorę to, bo ja się ten parę tam. Ja pierdolę.
Tam patrz na kabinę.
Dobra, ja, ja cofnę teraz, nie?
No dobra.
Tam jest pod kabinę jeszcze dużo miejsca.
No ale... To palety ze dwie, nie?
Mogę go kłaść?
No dobra, słuchajcie, w końcu tak z zewnątrz już na spokojnie zjechane z lawety, to teraz można coś pogadać. Za sterami Megi dwieście osiem. Tutaj po prawej, jak widzicie, wszystko to samo. Ale myślę, że omówienie zrobimy jutro za światła dziennego. Teraz po prostu postawić jeszcze header na wózku. Dobrze? Dobra. Tak?
Dobra. Jeszcze tak sobie otworzę. Żeby posłuchać. Jedziemy na gospodarstwo. Tutaj rozładowa- rozładowaliśmy się u znajomego. Trochę placu, lepszy podjazd. Plus ładowarka teleskopowa. Dobra, siedzi na drodze cały, siedzi. Czy są światła z tyłu trójka i... Jak w żniwa normalnie, cyk. I pomimo, słuchajcie, że tym gabarytem się przecież jeździło. Bo to jest praktycznie to samo, co, co nasz dominatorek. To i tak wam powiem teraz trzy razy bardziej się uważa. Oh.
No jedziemy, jedziemy! Jest nowy nabytek już na kołach. Ostatnie trzy kilometry i jesteśmy na gospodarstwie. I witamy na gospodarstwie.
Niby dupkę to teraz,
A to cofnę do tyłu, nie? Trochę? Do tyłu cofnę, nie? Co?
A była pierdolona inny?
Co? Yy... Jedna jest jeszcze całkiem nową, bo mówi, że nową dał.
No, no bo tam nie było, bo... Tak, podbieracze ma.
Może no.
Są, są. I teraz się wtedy. Nie, na tym.
Co?
Na płasku ma, nie?
No ma, ma. Ma bębnie, nie? Tutaj.
Mhm. Sito już jest kukurydziane.
Klepisko.
Klepisko.
No ma tutaj coś się, jeżeli chyba w miarę tylko to przednie.
Bez przekładania, bez przekładania.
Bez?
No tutaj bez przekładania.
No tył bez, a przednie na A P S-ie?
A P S to tylko tłucze chyba, nie?
A no możliwe, trzeba...
To tylko tłucze one wkładali?
No, no. Solanta, nie?
Pierwszy też nie miałem.
Nie, nie miałem w ogóle. To nawet nie...
Nie, nie widać, nie miałem, nie miałem.
Nie miałem.